Udało się. Real Madryt odbębnił to, co miał odbębnić. trzy do zera zwycięstwo w spotkaniu z Pachuką oznacza, że Blancos sięgnęli po Puchar Interkontynentalny. No i w oczywisty sposób był to mecz, który Real mógł najwyżej nie przegrać. Był to mecz, który nie przynosi większej chwały tak naprawdę, który wygrać było trzeba, no obowiązek po prostu. No i nie było szoku, nie było niespodzianki. Real Madryt faktycznie był po prostu lepszy i jasne, piłkarze Pachuki mogą twierdzić, że Real Madryt do strzelenia bramki niczego sobie nie wykreował i że to Pachuca była bliższa strzelenia gola i tak dalej. To wszystko jest prawda, tyle tylko, że ja przez cały ten mecz miałem poczucie, że Real gra na pół gwizdka, że Real w każdym momencie może się naprawdę odpalić, że Real może nie jest w najlepszej dyspozycji, ale jest o klasę lepszy od swojego rywala. Za każdym razem, kiedy Real wyprowadzał akcję, no biło po oczach to, jak meksykańska drużyna dużo miejsca zostawia w drugiej linii, bo naprawdę nie trzeba było tam robić nie wiadomo czego. Jasne, rywal miał w swoim składzie parę nazwisk, które kojarzyłem z Usamą Idrisim na czele, którego kojarzę między innymi z bardzo krótkiego i słabego epizodu w Ajaxie. No w każdym razie to nie było wystarczająco dużo, bo nie mówimy tutaj o jakichś super gwiazdach piłki nożnej i też ludziach, którzy jakiś tam szczyt swojej piłkarskiej kariery mają raczej za sobą. No i było to po prostu widać. Niezależnie jednak od tego, miło było zobaczyć, że Mbappé znowu strzelił bramkę i okej, to była fantastyczna akcja Viniego i tutaj w większości jest to zasługa Brazylijczyka, to, że wynik udało się otworzyć, ale Mbappé też tam całkiem dobrze się zachował, ustawił się gdzie trzeba. Nie zepsuł prostej, ale jednak nie takiej, wiecie, osiemset procent sytuacji, także <laughs> nie ma powodu tak naprawdę narzekać. Rodrigo strzelił bardzo, ale to bardzo ładnego gola i cieszę się, że znowu mu siadło. Nie wiem, no znowu ten mecz z Pachuką nie był meczem, który mógłby być jakimś papierkiem lakmusowym czegokolwiek tak naprawdę. To był mecz, z którego ktokolwiek może wyjść najwyżej z minusem, ale no kurczę, strzelił ładną bramkę, był pewny siebie Rodrigo, oby to nastawienie było mm, przenoszone na kolejne spotkania, bo od dłuższego czasu mam wrażenie, że to nastawienie Rodrigo jest problemem. Technicznie to jest przecież piłkarz absolutnie bajeczny. No i były dwie kontrowersje. Bramka Rodrigo Nie wiem, czy tam nie powinno się gwiznąć spalonego Bellinghama. Jasne, piłka i tak była zasłonięta, niezależnie od tego, jakby Bellingham stanął, no ale jednak jeżeli bramkarz ma bliżej przed sobą piłkarza, no to jakiś to tam wpływ na jego zachowanie ma, nawet podświadomy, ale okej, <laughs> myślę, że to nie był jakiś dramatyczny błąd i można to podciągnąć pod interpretację dla sędziego. Druga rzecz to karny na Lukasie z Idrisim w roli głównej, tym Idrisim, o którym już wspomniałem. Tutaj kontrowersja myślę, że mniejsza, no bo nie można w moim odczuciu nie mieć takiego poczucia, że popularny Kafukas dał dużo od siebie dodatkowego, że tak powiem, że to nie była sytuacja, w której nie mógł ustać, ale z drugiej strony ewidentnie został kopnięty i no nie ma tutaj skandalu. Zmierzam tylko do tego, że piłkarz, który zawsze, całe życie byłby trzysta procent fair i tak dalej, no to raczej by tam na karnego nie polował. No ale wyszło jak wyszło, Real grało trofeum, także nie ma co się tutaj rozwodzić tak naprawdę. Nic chwalebnego, ale też jakiejś wielkiej hańby w tym wszystkim nie widzę. Oczywiście jest zawód, że tyle minut zagrał Rüdiger, że Bellingham też mógłby trochę mniej intensywnie, że tak powiem, w tym meczu uczestniczyć, ale generalnie i tak miałem poczucie, że maksymalnie na drugim biegu Real to wszystko rozgrywał i odbębnione po prostu. Mam nadzieję, że udało się osiągnąć, no poza tym trofeum będącym obowiązkiem, że udało się osiągnąć główny cel, czyli sprawić, że wszyscy, którzy będą mogli zagrać z Sewillą, że, że są w dobrym zdrowiu, że są w dobrej kondycji.